Bardzo się cieszymy za pierwszą nagrodę w kategorii film dokumentalny za film Niedokończone Msze wołyńskie. Z kolegą Maciejem Wojciechowskim, bo to jest nasz wspólny film, od wielu lat staramy się i poruszamy ten problem Kresów i ludobójstwa na Kresach. I zrobiliśmy wcześniej taki film Było sobie miasteczko. I na podstawie naszych doświadczeń i rozmów z Ukraińcami tam na miejscu wyłania się taki niestety smutny obraz, że Ukraińcy starają się wyprzeć prawdę o ludobójstwie i nawet w szkołach, bo również i z młodzieżą rozmawialiśmy i z dziećmi, i w szkołach jest taka tendencja, żeby traktować ten problem w ten sposób, że po prostu była wojna, wszyscy walczyli z wszystkimi, no Polacy walczyli z Ukraińcami, Ukraińcy z Polakami, walczyliśmy o swoją ojczyznę i koniec, kropka. Jest to takie zrównywanie, można powiedzieć, ofiar, a prawda była taka, że chociażby wystarczy podsumować i porównać ilość ofiar. Po stronie polskiej zostało bestialsko zamordowanych z reguły ludność cywilna, właściwie prawie wyłącznie, ponieważ tam, jeśli chodzi o oddziały polskie samoobrony, było ich niewiele. Szacuje się, że to jest około 110-120 tysięcy Polaków. Natomiast ze strony ukraińskiej poległo w tym okresie, ponieważ Polacy oczywiście bronili się, 10 tysięcy Ukraińców, więc samo porównanie strat no, pokazuje, kto był agresorem, a kto ofiarą. Także tu ze strony takiej jak gdyby historycznej sprawa jest ewidentna, natomiast no, Ukraińcy starają się wybielić oczywiście ten problem i zrelatywizować. Tutaj też po tym filmie Niedokończone Msze zrobiliśmy nowy film Ocalałam z rzezi. To jest film, gdzie wówczas była dziewczynką sześcioletnią. Kobieta opowiada właśnie, w jaki sposób to się odbywało, bo ona ocalała w ten sposób, że były masowe tam rozstrzeliwania i matka trzymała ją na ramionach i po prostu kiedy kula dosięgła matkę, ona upadła i ją przykryła sobą i tam w stosie trupów ona tam przez całą noc jako dziewczynka tam leżała, później wygrzebała się stamtąd i w końcu się uratowała. I to jest taki głos świadka naocznego tamtych wydarzeń. Także też polecam ten film, który no myślę, że już na następny festiwal chętnie byśmy zgłosili. Poza tym w tym temacie też, trochę w tym temacie, ale tak nie do końca. Teraz kończymy film poświęcony arcybiskupowi Tokarczukowi. To była taka postać bardzo wywodząca się po pierwsze z Kresów, po drugie arcybiskup Tokarczuk w okresie powojennym był takim zdecydowanym antykomunistą i walczył z tą, jaką to zresztą też nazywał czerwoną zarazą, czy też ideologią diabła. On właściwie tak to nazywał, że trzeba walczyć z tą ideologią diabła. No i <clears throat> całe swoje jak gdyby późniejsze życie po II wojnie światowej poświęcił, żeby umacniać wiarę katolicką, parafię. On tam z jego inicjatywy powstawało głównie na Podkarpaciu wiele, wiele kościołów. Część z punktu widzenia władz była budowana nielegalnie i tam oczywiście ci ludzie, którzy budowali te kościoły, czy się przyczyniali do ich powstania, byli szykanowani i tak dalej, i tak dalej. To też jest długa historia. Robimy długi, długi film, no można powiedzieć pełnometrażowy, dokumentalny o osobie arcybiskupa Tokarczuka. Także jak powstanie, ale to już chyba za 2 lata też chętnie zgłosimy do festiwalu. Także jeszcze raz dziękuję bardzo za te nagrody. Czujemy się wyróżnieni, zaszczyceni i będziemy dalej działali i robili filmy.
A zdaniem pana, ponieważ tak głęboko panowie weszli w tą tematykę, dlaczego mieszkający obok siebie Ukraińcy i Polacy właśnie doznali takiej metamorfozy, przemiany, szczególnie właśnie tej strony ukraińskiej? Co to się stało, że...
Znaczy z mojego oglądu to wygląda tak, bo wszyscy zgodnie i Polacy, i Ukraińcy stwierdzają, że właściwie tam na przykład na Wołyniu i na Podolu, jak mieszkali Ukraińcy i Polacy w tych samych wsiach, były małżeństwa mieszane i raczej mieszkali raczej w dużej zgodzie te dwa środowiska się, że tak powiem, traktowały. Duża zgoda tam panowała. Natomiast no takim, można powiedzieć, punktem zapalnym było to, że z jednej strony już w latach 30. Trzecia Rzesza starała się wyłuskać tych Ukraińców do organizacji takich paramilitarnych. Oni byli szkoleni nawet na terenie Trzeciej Rzeszy, po to, że w momencie, kiedy już była planowana inwazja na Rzeczypospolitą, żeby tam powstały oddziały dywersyjne. To raz. Z drugiej strony, od strony granicy wschodniej, czyli od Rosji Sowieckiej, był też duży napór takich jaczejek bolszewickich, które też ze swojej strony starały się skłócać Polaków z Ukraińcami. Wiadomo, w momencie ataku zbrojnego, żeby też mieć zaplecze takie zbrojne. I później oczywiście też doszedł Bandera, ideologia Bandery, która polegała na tym, żeby wszystkich nie swoich, czyli Ukraińców, wszystkich nie swoich, a więc Polaków, Żydów, tam Czesi byli i tak dalej, żeby ich stamtąd wyrzucić, wyplenić, a ci, którzy nie będą chcieli dobrowolnie opuścić tych terenów, po prostu zabić. Mało tego, były takie też rozkazy tych dowódców upowskich, żeby w momencie, kiedy jest osaczona polska wieś, to należy oczywiście mieszkańców zabić, zabrać sprzęty, które ewentualnie by im się przydały, natomiast dobytek, domy i tak dalej spalić, zrównać z ziemią, nawet do tego stopnia, że sady owocowe należało wyrąbać po to, żeby tam kamień na kamieniu nie powstał, żeby tam już tylko był po wsze czasy ugor, żeby tam już Polacy nie mieli ochoty wracać. Więc także ideologia taka skrajnie nacjonalistyczna, bo przecież mogli tam mieszkać i Polacy, i Ukraińcy, a z drugiej strony była oczywiście część Ukraińców, która nie zgadzała się z tym, ale sposób, presja taka, zastraszanie było tak mocne, że jeśli ktoś tam z Ukraińców nie zgadzał się, no to był eliminowany fizycznie. Mało tego, znane są takie sytuacje, że jeśli było na przykład mieszane małżeństwo, to na przykład jeśli mąż był Ukraińcem, to on miał polecenie, żeby na przykład zabić żonę Polkę. Jeśli tego nie wykonał, no to sam był zabijany. Także tam w sposób bardzo brutalny to się odbywało. Byli oczywiście Ukraińcy, którzy pomagali z narażeniem swojego życia Polakom, ich ukrywali. No między innymi ten, o tym filmie wspominałem, który zrobiliśmy, Ocalałam z rzezi. Tam ta dziewczynka też ze swoim bratem, oni przetrwali w pierwszej fazie dzięki temu, że przygarnęła ich Ukrainka, jak oni uciekli z tego pola śmierci, gdzie były dokonywane mordy. Natomiast no, zastraszanie było tak wielkie, że ci sprawiedliwi Ukraińcy no, nie mieli szans, żeby jak gdyby zaistnieć. Także no, taka była niestety brutalna rzeczywistość i to wszystko razem doprowadziło do tego, że no, szła jak gdyby fala pogromu. Tam niestety nie było dużo oddziałów samoobrony, ale nie tylko dlatego, że tam Nie było rozwiniętego AK, ale Armia Krajowa też tam nie była rozwinięta, dlatego że ten cały teren został z mężczyzn ogołocony dwukrotnie. Wpierw Sowieci zabrali wszystkich, powiedzmy, do Armii Czerwonej wcielili, później Niemcy też wywozili mężczyzn, także na tamtym terenie właściwie pozostała głównie kobiety z dziećmi, starcy, więc tych osób, które mogły chwycić za broń, było stosunkowo niewiele i między innymi też dlatego tak to się tam potoczyło. A druga sprawa, że też Polakom na początku trudno było uwierzyć, że ich sąsiedzi